Niech mi pan głowy nie zawraca. Naprawdę, poprawi się sytuacja, to wypuścimy brata.
Panie doktorze, ale kiedy? No, od cholery śniegu, mróz jest, no, nie mam z kim po opał jechać.
Zapewniam, że jak przestanie grać Macbeta w moim gabinecie o 3:00 w nocy na golasa, to niech idzie w cholerę.
Nędzne pomioty! Myślicie, że zamkniecie usta prawdziwej sztuce? Nigdy! Nigdy!
Siostro! Pacjent uciekł!
Nie wiem, może ktoś mi wytłumaczy, czy jestem w teatrze. Czy to jest teatr? A może stajnia?
Przepraszam, co tu się dzieje?
Pani dyrektor, to jest ten pan.
Pani jest tu dyrektorem?
Owszem, a pan to kto, jeżeli mogę wiedzieć?
<laughs> Pani nie poznaje?
No nie bardzo.
Pan mówi, że nazywa się Tadeusz Woliński. Podobno aktor.
Podobno? Podobno? Kiedy ja grałem Macbeta, twój ojciec siedział w klatce u Darwina. W Krakowie moim nazwiskiem nazywają ulicę. Przejechałem tyle kilometrów. Zmarnowałem tyle czasu. I na co? Na co?
Na co?
Na ten burdel! Nic tu nie jest przygotowane. Gdzie jest mój garderobiany? Reżyser? Zrozumcie, jestem artystą. Potrzebuję skupienia. A jak mam się skupić, skoro nic tu nie jest przygotowane? Halo? Pastereczko?
Słyszałaś coś o jakimś Wolińskim?
Chyba taki generał był kiedyś. Co z nim zrobimy, szefowo?
Może to jeden z tych ochlajtusów Wicierowskiego. A pewnie mu jakąś rolę po pijaku obiecał, wiesz, jacy są reżyserzy. Załatw mu jakieś lokum na parterze.
I nie życzę sobie na sali tego obszczymura z trybuny.
Ale przecież sam mu pan dał akredytację.
To mu ją cofam. Po tym, co on o mnie napisał w tym swoim biuletynie dla komuchów?
Oczywiście, zajmę się tym. I pojawił się jeszcze taki niewielki problem. Zniknął nam jeden epizodysta, ten podający herbatę.
Głęboki oddech. Wdech. Wydech. Twoja dusza opuszcza ciało. Aguś, Agnieszko.
Tak.
Za 4 godziny mamy premierę, a ty dopiero teraz raczysz mi o tym powiedzieć?
No ale przecież sam pan mówił, że to rola dla debila.
Ale herbata sama się nie przyniesie. Aguś, Agnieszko, ktoś to musi podać.
Oczywiście, zajmę się tym.
Załatw to, proszę cię. Chyba że znowu chcesz sprzedawać kebaby na centralnym.
Kamilo, mówiłaś coś wczoraj o tym, no, generale.
Aktorze Wolińskim.
No właśnie, gdzie go mogę znaleźć?
Piję kawę przy bufecie.
Dzięki, uratowałaś mi życie.
Tego nie da się pić. Żeby prawdziwy artysta musiał uczyć was, barmanów, parzenia kawy?
Bardzo mi miło, Agnieszka jestem.
Gdzie mam podpisać?
Słucham?
Autograf, gdzie mam złożyć autograf?
A nie, nie, ja nie w tej sprawie.
A, w takim razie jest pani kierowniczką tej karczmy. Chciałbym złożyć zażalenie na tą oto...
Mam dla pana propozycję. Wiem, że jest pan aktorem.
Gratuluję spostrzegawczości.
Dziś wieczorem wystawiamy sztukę, jeżeli zechciałby pan przejrzeć.
Same monologi, dużo tekstu. Obawiam się, że nie opanuję do wieczora.
A nie, nie, właściwie to proszę spojrzeć na stronie 24. To jest rola dla pana.
Moja rola. Kamerdyner wchodzi i stawia na stoliku tacę z herbatą. I tyle? To jakaś farsa. Żart niestrawny.
Ależ proszę mi wierzyć, ta rola została napisana specjalnie dla pana. To kluczowa i symboliczna postać w naszej sztuce i bez pańskiego wkładu nam się nie uda.
No dobrze, wyjątkowo zgodzę się, chociaż nie wierzę w powodzenie tego projektu.
W takim razie dziękuję bardzo.
Czy nie rozumiesz, Marto? Świat jest jak wielka maszyna losująca. Możesz trafić szóstkę. Albo podrzeć los. Możesz mieć wszystko. Albo nic.
Nie chcę wszystkiego. Chcę ciebie, Gottfriedzie. Co się z nami stało? Jak mogliśmy pozwolić, aby magnes, który nas złączył, podzielono na malutkie kawałeczki i przydzielono do lodówki?
Więc razem odczytajmy wiadomość z tej lodówki naszego związku. I zobaczmy, co jest tam napisane.
Boję się, Gottfriedzie, boję się wiedzieć.
Tylko głupcy nie odczuwają strachu.
Czy to kupy się nie trzyma? Kto to pisał? Jakiś półanalfabeta?
Co pan mówił?
Ci ludzie żyją w egzystencjonalnym bełkocie, w fekaliach sztuki.
Mhm.
Jak można tak kaleczyć sztukę teatralną? Przecież to jest niedorzeczne.
Pańska kolej. Proszę się nie przewrócić.
Ja nie. Możesz wyjść.
Spierdalaj ze sceny, matole!
Ja nie! Ja nie!
Uderzcie w dzwony! I wichrze, żyj toni! Mam nie umierać! Umrę z mieczem w dłoni.